Znajdujemy się na stoisku firmy Unia. UNIA Group, firma, która powstała w 1882 roku, jest największym producentem maszyn rolniczych. Produkuje rocznie około 15 tysięcy maszyn, z czego 8 tysięcy wędruje na eksport do 60 różnych odbiorców na całym świecie. Posiada 5 fabryk, w których pracuje 1500 osób. Grudziądz, Kutno, Brzeg, Słupsk i Kąty Wrocławskie. Łącznie jest tam 14 hektarów powierzchni produkcyjnej. A słynny symbol jabłuszka jest już doskonale rozpoznawalny na wielu rynkach europejskich. Rozmawiamy z przedstawicielem firmy Unia, panem Tomaszem. Panie Tomaszu, proszę nam opowiedzieć coś więcej o tej wspaniałej maszynie.
W tym roku na targach premiery 2016 pokazujemy nowość, pług obracalny zawieszany, sześcioskibowy. Jest to pług, który rolnicy szukają na różne ziemie. Przede wszystkim zastępuje nam pług obracalny półzawieszany, gdzie niekiedy są trudności z zawracaniem, więc klienci szukają na pola, które są bardziej z klina, czyli po prostu są pola, które są cięte, krótsze, szukają właśnie pługa zawieszonego. Otóż wyszliśmy oczekiwaniom klientom naprzeciw i wyprodukowaliśmy, stworzyliśmy taki pług obracalny, zawieszany, sześcioskibowy. Pług ma bardzo dużo zalet. Przede wszystkim to, że jest to system vario, czyli regulowaną ma szerokość pracy hydraulicznie, zmienną, czyli od 35 stopniowo możemy sobie tą szerokość ustawić aż do 50 cm na każdy korpus. Nowością, którą też chcemy pokazać w pługu, jest to przekrój ramy. Jest to bardzo duża, mocna rama, 160 na 160 mm, więc to jest bardzo mocna, solidna przy tych 6 korpusach. Jak również chcielibyśmy zwrócić uwagę na korpus long, który jest tutaj za nami. Jest to nowość, którą produkujemy, pokazujemy oczywiście na targach w tym roku. Jest to odkładnica śrubowa, długa, wyprodukowana w styl skandynawski, która tak naprawdę daje nam najmniejszy opór podczas pracy, czyli podczas orki. Jak również zaletą tego pługa i nowością jest zamocowanie tego korpusu, czyli przetłoczona grządziel, która jest grządzielą kutą, czyli mamy tutaj specjalną formę, która jest po prostu ta grządziel kuta. Jednak chciałbym zwrócić uwagę na zalety pługa, czyli zamocowanie ramy do obrotnika. Otóż mamy tutaj układ pantografu, który to Państwo widzicie. Układ pantografu daje nam możliwość przeniesienia całego ciężaru pługa jak najbliżej obrotnicy, jak najbliżej ciągnika, co pozwala zaoszczędzić Na podnośniku ciągnika dosyć dużo kilogramów. Niekiedy 260 kg, które zyskujemy na danym metrze odległości, jest bardzo dużo. Dlatego też układ pantografu daje nam to możliwość przeniesienia całej układu ramu jak najbliżej obrotnicy. Dzięki temu właśnie odciążymy też obrotnicę, jak również podnośnik ciągnika.
Rozmawiamy z przedstawicielem firmy Unia, panem Sławkiem. Panie Sławku, co pan powie ciekawego na temat tego wspaniałego produktu, który stoi za panem?
Jest to jeden z naszych flagowych modeli, zestaw uprawowo-siewny FST Drive. Charakteryzuje się nowoczesnym systemem wysiewu. Przede wszystkim mamy tutaj połączenie systemu mechanicznego i pneumatycznego. Mechaniczne dozowanie, natomiast pneumatyka wspomaga wysiew, transportując ziarno do redlic. W zestawie prezentujemy talerzową uprawę, która jest obecnie, dominuje na rynku. Talerze uprawowe o średnicy 460 mm. Natomiast prezentujemy mocną, ciężką redlicę z dociskiem 40 kg, która jest przygotowana praktycznie na każde warunki glebowe. Duży wał dogniatająco transportujący 800 mm w połączeniu z ciężką redlicą zapewnia nam uprawę praktycznie w każdych warunkach. Do tego wprowadziliśmy nowy design, jeżeli chodzi o skrzynię załadunkową. Skrzynia została zaokrąglona, dostała również zwiększona pojemność tej skrzyni do 1500 litrów, co zapewnia nam lepszą wydajność. Mamy mniej czasu tracimy na załadunki nasion.
A co wyróżnia tę maszynę na tle innych firm?
Niskie zapotrzebowanie mocy, tutaj to też na to patrzą klienci. Celujemy w gospodarstwa średniej klasy, które mają ciągniki, dużo ciągników o mocy 100-120 koni i do tych ciągników te zestawy są dedykowane. Także tutaj w tym opatrujemy właśnie duży wzrost sprzedaży i docelowego klienta.
Panie Piotrze, co nam pan powie ciekawego o tej maszynie, która jest za panem?
Jeśli chodzi o tę maszynę, to myślę, że to jest dosyć ciekawy rozsiewacz, który na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o parametry, nie ustępuje rozwiązaniem, które są stosowane w innych wiodących firmach robiących rozsiewacze. Mamy tutaj rozsiewacz mxl. Co jest takiego fajnego? Ten rozsiewacz posiada unikalny system dozowania nawozu ślimakiem. Nikt takiego nie ma, my jako jedyna firma możemy się w tym poszczycić. Co nam to daje? Daje nam to Taką możliwość, że możemy wysiewać nawóz z dokładnością praktycznie do 3%. To jest pierwsza sprawa, dozowanie. Druga sprawa, dzięki temu sterowaniu hydraulicznemu możemy bardzo precyzyjnie dozować nawóz przy użyciu również systemów GPS. Coraz częściej jest to tutaj użytkowane. Rolnicy szukają rozwiązań, które pozwalają zaoszczędzić pieniądze, tym samym poprzez rozsądną gospodarkę nawozową. I ten rozsiewacz właśnie nam to umożliwia. Poza tymi systemami GPS możemy tutaj też dobrać odpowiednie ładowności od 1200 do 3000 litrów, także ta oferta jest również skierowana czy do średnich, czy do dużych gospodarstw rolnych. Ten rozsiewacze są bardzo perfekcyjnie zaopatrzone w możliwość ochrony przedkorozyjnej. Wiemy, że rozsiewacze pracują w bardzo agresywnym środowisku, dlatego ten rozsiewacz jest w standardzie malowany cały proszkowo. Wszystkie elementy, które inne pozostałe, normalia, śruby, wszystko wykonane są ze stali nierdzewnej. To jest następna rzecz. Ten rozsiewacz posiada bardzo dobrą precyzję wysiewu, jeśli chodzi o równomierność. To jest rzecz, która jest często przy powiedzmy mniejszych producentach nie brana pod uwagę, ale na polu to widać, czy mamy równomiernie. My jako też jedyni w Polsce, nawet w całej Europie Wschodniej możemy się pochwalić tym, że nasze rozsiewacze serii MX mają atest DLG na równomierność wysiewu. To stawia nas dokładnie na tym samym szeregu innych wiodących producentów. Jest bardzo prosty w obsłudze. Tutaj obsługa tego komputera jest bardzo intuicyjna. Poza tym, że niezależnie od prędkości jazdy utrzymuje dawkę nawozu na hektar, pozwala nam zastosować system GPS, czyli jeśli ktoś ma porobione mapy aplikacji, może z tego tutaj skorzystać i precyzyjnie dozować dokładnie tyle, ile jest potrzeba. To się tak naprawdę też przekłada realnie na oszczędności, bo jak tutaj wyliczyliśmy wspólnie z naszym tutaj użytkownikiem, i to też się potwierdzają dane z innych firm, to jest koszt oszczędności około 200 zł na hektar rocznie przy uprawie zbóż. To są realne oszczędności przez ilość hektarów. Praktycznie można powiedzieć, że ta maszyna w ciągu jednego sezonu może się spłacić przy użyciu tego systemu.